Może tam. Po co marnować amunicję? Oh shit. Oh shit. Oh snap. O, kwasutkiem chciał na mnie plunąć. Gdzie niegrzeczny pajączek. No. Zostań tam, gdzie stoisz. Pistolet. Sporo naboi, martwiłem się, że nie mam ponad 50. Ale... No kurde, jakie to... Ta gra jest... Na maksa nieuczciwa. To ona chyba każe przez pół gry latać, łapiąc się za brzuch. Giń. Wsił się. O nie, dynamitowiec gdzieś jest. No najlepiej. On każe mi zużywać moje bezcenne apteczuszki. Moje apteczki, kochane. Widziałem, że ta gra jest momentami nieuczciwa. Dobra, to jest dynamitem, co sobie może... Zostawię go tam. No zaraz. Na górze tam siedzi. Aż rzucaj sobie to. Wezmę tylko cokolwiek tu jest. O. I wyłażę stąd. Nie, won. Jeden koleś z dynamitem mi nie zbawi. Jak go zostawię. To chyba był save point. Fuck you. Ale mam świetny pomysł, jak się was pozbyć. Tylko, czy tam nie było na przykład gościa z rakietnic? Trzymajcie. O, to musiało boleć. <laughs> Wezmę na shotguna na wszelki wypadek. Boję się teraz, że mi tu wyskoczy koleś z rakietnicą. Wiem, że tu coś było jeszcze. O, to... Jakożby nie.
Allí están.
Tamten już. Co ja teraz zrobię? Mam granaty jeszcze, na szczęście. Handy granaty. Dobra. A teraz się trzeba tego z rakietnicą pozbyć. On na pewno nie jest miłym widokiem. Dobra. O.
Allí están.
Jezu, mata do... Granaty wszystkie moje pójdą na was. Dobra. Teraz muszę koniecznie rozwalić tego, który jest przed moim pyskiem.
O! Uhuhu! Pójdę w ten mały, przezorny punkcik. Dobra, zostało ich tylko tyle. Siach tam. Z tym, co ja tam nie radziłem. Pistolecik bierzemy. Rozkurwiamy chuj. Ale czemu? Czemu kurwa podchodzicie bliżej, no? Kurwa, kurwa, pasożyty. Spierdalaj do tyłu. O ty. No, wyjebły są głupi pasożycie. Nie kurde podchodzi do mnie. Tak mnie miłuje już. No ja się kurde nie kocham chujowo. No. No merchant, mam nadzieję, że dobry merchandise będziesz miał później. Szkoda, że rakietnicy mi ten gościu nie dał. Dobrze jest tam. Przy minimalnych stratach życia. Chyba koniec rozdziału zaraz będzie. No. Kurde, ja nie mam prawie naboi. Co ja teraz kurwa zrobię? <laughs> Mam pistolet. No i magnum. No na szczęście mam magnum, to mnie trochę tu uratuje. O nie. Ale tam jest ich dwóch! Dwóch! <laughs> Nie mam prawie apteczek. Oj, chyba ktoś, kto wiedział, co się szykuje, to pewnie będzie się teraz ze mnie śmiał. Dobra, gości się pozbyłem, teraz trzeba... Nie wiem, co zrobić z tymi gośćmi. Okej, biegnie, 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 biegnie. O, tak, no jeszcze... Ja bym... Kurna, poszedł gdzie indziej. Dobra, mam magnumy. To się tu przyda. Zdecydowanie. Okej. Spokojnie. Jest! Dobra. Będzie łatwiej. <laughs> Mam jeden nabój, no. Uuu! Już z jednym gościem to już będzie... Pryszczyk. O, dwóch się bałem, ale jeden to już jakoś się sobie poradzę. Kurwa, ale was tu się nabrało. Nie, mam lepszy pomysł na was tam. Wiem, że mnie kochacie. No jak możemy nie kochać? O, spray miał. Ty chuju! O, niedobrze. Ale mam jeszcze te apteczki.
Kurwa! Spróbuj mnie dopaść. Szmata jebana. Chyba wsio. Dobra. Trzeba się pozbyć tego fiuta. Chodź tu. Come on. Celuj tam, celuj tam, kochanieńki. A co mam dla ciebie? Dobre naboje, 45 kaliber. Prosto twoje kochane plecki. Proszę puszczaj. Tam, tam, tam! Zobacz! Dzwony biją. <laughs> Tam, frajerze, biegnij, tam biegnij. Kocham twoje ślepoty. No. Kto teraz jest królem? Kto jest królem, no? Padnij na kolana, chuju. Dawaj swoje 15 tysięcy. I poszło tak źle, mimo że mam minimalną ilość amunicji. A na następną walkę z bossem jestem przygotowany. O, można było nawet nożem trąbić. Ha. No ale weź ty tam trąb. Tu, będąc tuż przy tym. Skarb jest tu? Nie. Ale jestem blisko końca. Teraz będzie koniec wreszcie poziomu. O, tu jest jakieś ziółko? Okej. Tu jest wszystko. Tam było takie przejście, dzięki któremu mogłem zmylić tego diabła. Nie było tak źle. Naboi do snajperki mam strasznie dużo, zauważyłem. Choć to mi się nie przyda. O, i naboje do shotguna zyskałem. Otwieramy. I tutaj nie ma nic. Nie. Nadal pusto. No, oprócz Spinelli chyba. No, ale sobie urządził ten pałac pan Salazar. O. Pełny luksus dla minimalnych kurdupli.
Ashley.
Ashley! O nie!
Leon!
Co mi głowę obciąć?
<laughs> Mr. Kennedy, don't you know when it's time to throw in the towel?
Oh no!
No! Leon!
No! Oj, chyba nie zdążyłem.
Where's the satisfying sound of one's impalement?
Won't fall for this old trick.
Ah! How dare you! No more games! Kill him!
Nie! Karzeł rage!
Kill! Quickly! We shall prepare for the ritual!
Się karzeł wkurzył.
You're alive.
To za każdym razem, kiedy widzę tę scenę, po prostu chce mi się śmiać. O, jeszcze nie koniec, dobra, chciałem coś powiedzieć. O, karzeł się odzywa.
So maybe you have 9 lives, but it doesn't matter now, Mr. Kennedy. I've sent my right hand to dispose of you.
Your right hand comes off?
Say whatever you please. Die, you worm!
A teraz wiesz co, nie będziesz mógł sobie zwalić konia. Skoro twoja prawa ręka sobie poszła. A no, takie kurde prawe ręki używa. Nie widać, że sporo debili się dał na to nabrać. Nie dokończyłem. Za każdym razem, kiedy widzę <laughs> tę scenę, chcę mi się śmiać, bo Salazar w tej chwili przypomina takich czarnych charakterów, typowych czarnych charakterów z filmu, że wciskam guzik i też ten, jak to się nazywa? Podłoga zaczyna tego, dziura w podłodze się robi i pułapka jest. I tutaj trzeba się najpierw rozejrzeć, bo jeden taki ma fajną rzecz. Koronę, którą nie opłaca się sprzedawać, przynajmniej na razie, bo można sobie na tym znacznie więcej zarobić. O, tu Grant sobie leży. Jest merchant.
Welcome.
Jeszcze nie jest koniec tego chyba rozdziału. To chyba ten ma 3 tylko.
Got some rare things on sale, stranger.
Ej, tak w ogóle to... Mi się wydawało, że to był koniec rozdziału. A może jednak nie. Nie, nie, dobrze.
What are you buying?
Koniec będzie później. Coś nowego ma. Strikera. Tego shotguna pewno większość z was by mi polecała mi kupić, ale ja go po prostu nie lubię. Nie lubię go. Ma tylko, powiedzmy, szerszy... O Jezu, muszę się trochę walnąć na bok. Tylko na chwilę na razie przynajmniej, bo... Noga mi ściargła. A ma szerszy zasięg rażenia, ale, no, czy ja wiem, czy on jest taki mocniejszy? Niby jest. Najbardziej z tych wszystkich shotgunów to ja bym jednak wolał Riota. Tak normalnie. Striker, czy ja wiem tam. On się bardziej koncentruje na zasięgu jakby, niż na konkretnym celu.
Co tu jeszcze jest?
What are you buying?
Po pierwsze to jest, muszę zobaczyć, co ja mogę sprzedać.
What are you selling?
Na pewno naboje do TMP, którego nie lubię używać.
Is that all? <laughs> Thank you.
Po tym rozdziale chyba skończę. Postawię tego bangla. Zobaczę, co to niby będzie z tego.
Is that all? <laughs> Thank you. Is that all? <laughs> Thank you. What are you buying?
Striker na liście się pojawiło, mam wszystko prawie na maksa. Ciekawe, czy te unikalne to można teraz, czy później się będzie dało? Cholera go tam wie.
Come back anytime.
Tutaj da się zabijać te nietoperzyki, ale trzeba uważać. Bo jak się będzie machał nożem w pobliżu merchanta, może go przypadkowo zabić. A nie chcielibyśmy tego. No bo facet się czasami jednak przydaje. Merchant to też jest jak kot, on ma też 9 żyć. Zabijesz go, ale i tak później wróci. To nie jest w ogóle jakaś rodzina, to jest jedna i ta sama osoba, która się dziwnym sposobem przemieszcza z zamku do podziemi. No naprawdę musi znać jakieś tajne przejścia. Ja powinien z nim pogadać. Po co kurde łazi się jak debil? Jak można się merchanta spytać? Idziemy dalej, bo to jak powiedział Salazar wysłał swoją prawą rękę, więc będę musiał z nim niedługo walczyć. Nic. Trzeba obadać. Mam wystarczająco chyba dużo rzeczy, żeby jego prawą rękę zabić. O tak, prawa ręka mnie goni. Na całe szczęście nie mamy się co obawiać. Na razie przynajmniej, bo to w tej chwili jest budowane tak jakby.